Śmiało, Wiktor!
Clankiem będę grać? Quartu.
Clank wiedział, że jedyną szansą na ratunek będzie wentylacja.
Wiem, że jeszcze był Agent Clank na PSP, ale w to akurat nie grałem.
Jeśli dobiegnie do przewodu wentylacyjnego, może wyjdzie z tego cało.
Nie miałem.
Wiem, że znajdziesz tego defekta, Wiktorze. Nigdy nie zawodzisz.
Tam wiem, że w Season Matters były minigierki z Ratchetem. Różne.
Robot wiedział, że musiał rzucać bombami we wszystko, co stało mu na drodze. Clank dostrzegł sprężynobota. Wiedział, że ten gadżet pozwoli mu okiełznać najpotężniejszą z sił. Siłę ciążenia. Clank musiał rzucić sprężynobota. Ale gdzie i jak?
Wait, ja mogę to uderzyć? A, taki bajer. Fajne. Ma ten nowy Ratchet Rift Apart jest dobrze oceniany. Więc zobaczymy, jak wypadnie.
Tu jesteś!
Nie wiem, jaką to ma ocenę na przykład, ale Rift Apart jest dobrze oceniany.
Przestań uciekać, bezużyteczna kupa złomu!
Pamiętam, że wszyscy się jarali tym na premierę. No to była jedyna chyba gra premierowa na PS5. W sensie, co powstała tylko i wyłącznie PS5.
Wracaj tu! Załatwmy to jak robot z robotem!
Z tych pierwszych oczywiście mówię, bo teraz jest... Nie, Horizon w sumie jest na wszystkie konsole. Nie wiem, jaka jeszcze gra jest, tylko na PS5.
O nie!
Tego typu.
Woda!
Takiego typu, że... No właściwie ten. Ghostwire będzie na PS5, ale będzie też na PC-ta.
Nagle Clank dostrzegł energobota. Potrafi on zapewnić zasilenie różnym urządzeniom. W które miejsce powinien nim rzucić?
Stary, naprawdę świetnie budujesz dramatyzm.
Dziękuję, Shiv. Chlubię się swoją gawędziarską swadą.
Teraz połączyć.
W czym tkwi problem, Wiktorze?
Nie dam mu uciec beze mnie. Nic go nie uratuje.
Tu jest jakiś przycisk, a tam jest... A, to pewnie uruchomili tam tą platformę, co tam była. O, właśnie tą. Albo i most. Może to też być most. Kto co woli.
Obraz akurat Ratchet, bo chciałem polecieć sobie w coś bardziej kreskówkowego, że tak to nazwę. Ostatnio miałem Spider-Mana, to takie bardziej podchodzące pod realizm, że tak to nazwę.
To nie było takie trudne.
W sensie postacie realne, tak jak Horizon, Ghost of Tsushima, etc. Teraz postanowiłem pograć bardziej właśnie jakąś animowaną grę.
Myślisz, że mi uciekniesz?
Potem Ghostwire to trudno mi na co to będzie.
Znowu ten brutal.
Czy będzie bardziej ludzka, czy nie. A jeszcze później Uncharted będę wszystkie przychodzić. I Ghost of Tsushima DLC.
Wracaj tu, nędzny złomie!
Więc trochę do przechodzenia mam gierek. Jeszcze Lego wychodzi niedługo. Ghostwire 25 marca, a Lego 5 kwietnia.
Przed tym spróbuj uciec!
11 dni różnicy. A obie gry kupuję na premierę. Zobaczymy, czy Ghostwire'a przejdę w 11 dni.
Jak cię dorwę, jedna zębatka z ciebie nie zostanie!
Jestem ciekaw w ogóle, na ile ona godzin będzie. Czy będzie powyżej 20, czy nie. Ghostwire. Znowu woda.
Woda! Aaaa!
Jej! Robot, co sobie radę da. Ucieknij Wiktorowi na kwarku. Kwartu.
Ratcheta kłębiły się miliony myśli. Czy uda mu się naprawić mikrego robota?
Co to ma być?
Czy będzie on impulsem do przeżycia przygody, o której marzył? Czy zostawił w garażu prototyp silnika jonowego własnego autorstwa? Odpowiedź na wszystkie trzy pytania brzmi tak.
Ulela.
Dobra, trzymaj się. Wracamy do warsztatu.
Co to jest? Nie wiem w ogóle, czemu morduję wszystko, co widzę na drodze, ale co to jest? Czy to jest groźne? Zacznijmy od tego. Ale chyba nie jest groźne. Nie muszę chyba tego mordować.
Takie przerwy były dla Ratcheta igraszką. Do przedostania się na drugą stronę potrzebny był mu tylko harpun i szczypta brawury.
O! Granat fuzyjny, ulepszanie. A nie, ulepszało się granaty za pomocą tego. No jo, za pomocą... Czego on się łapie? Za pomocą używania danej broni się ulepszało. Zapomniałem kompletnie o tym. Dobra, przynajmniej wiem.
Na szczęście w wygodnie umieszczonej skrzynce nasz futrzak mógł znaleźć pożogera.
Jak działa pożoger?
Super! Pożoger!
Czy to jest normalna taka strzelająca kulkami?
Ratchet napawał się świadomością, że w dowolnej chwili może zmienić broń.
Zaraz się okaże.
Może trzeba w coś strzelić, żeby otworzyć drzwi.
Dawaj ammo.
Dobrze strzelasz.
Na maksa pozbieram sobie ammo. Żeby nie było. Dobra, jeszcze raz i lecę. Prawie na maksa mam. Szybki zgon.
Dobrze strzelasz.
W którym była to?
Dobra robota.
A, dobra, myślałem, że mam tutaj przejść na linię.
Przeczesać teren. Daleko jest. Zdechniesz, lombaksie!
Skąd wiedzą, że jestem Lombaxem?
Blargowie, co oni tu robią?
Podobno to jest rzadka...
W banku danych mamy informacje, które mogą zaszkodzić prezesowi Drekowi. Namierzył mnie tutaj, bo chce je odzyskać.
Ten.
Ratchet musiał działać. Może zaczep wybawiłby pieska.
Podobno to jest rzadka rasa. Jeden z ostatnich z rasy. Skąd wiedzieli, że akurat jest
Posłuchaj mnie. Zamknij drzwi warsztatu i leć do schronu.
Lombax?
Postaram się dotrzeć tam jak najszybciej.
Przyjąłem, Ratchet.
Ratchet znalazł się w dołku. Ranny i oszołomiony, w pojedynkę, przemierzał Kaisin Plateau, szukając nanotechniki.
No trochę za mocno obrywam. A to już bywa.
To już chyba wszyscy.
Tak na razie to jest dupna broń. Ale to się jeszcze zmienić powinno. Tak, to jest HP, co mówiłem w tych skrzynkach.
Wow, to blargiański desantowiec?
Zgadza się, a dokładniej model X6Z, zwany przez wszystkich desantowcem zagłady.
Świetnie. O rany.
No chyba nie tak powinienem w niego nawalać.
Wow, to blargiański desantowiec?
Zgadza się, a dokładniej model X6Z, zwany przez wszystkich desantowcem zagłady.
Świetnie.
Muszę czekać, aż wszystko wystrzela? To coś ammo mi się kończy. Nie żeby coś.
To ja jestem na hita. O, padło, dobra.
Brawo, Ratchet.
O! Miło. I dostałem ten kryształ jakiś. Który nie wiem czym jest. Co to było? A to jest granat. Dobra, tu mogę przelecieć, ale czy coś tutaj będzie jeszcze? Chyba nie. Światło zaraz będę musiał odpalać. Jak tak widzę. Już myślałem, że spadam.
Dlaczego Drek musiał zlecić nam szukanie jakiegoś felernego robota? Tak. Nie jest tak źle, czyste poli.
O nie. Blargowie opanowali garaż Grima. Grim, jesteś cały?
Co to było?
Grim, trzymaj się. Zajmę się tym.
Dziwna bombka. Dawaj śrubki. No chyba nie o to chodziło. Tym razem strzelę w to. Ej, nie ma tej beczki nagle. Gdzie ta beczka się podziała wybuchowa?
O nie. Blargowie opanowali garaż Grima. Grim, jesteś cały?
I znowu klejnot ten dostałem.
Grim, trzymaj się. Zajmę się tym.
Amo, coś na razie mniej potrzebnego. Tym bardziej, że chcę trochę wyekspić aktualnie tą podstawową broń. Niżeli granaty. Tam już chyba nic nie ma. To tu.
Mam cię na podglądzie. Zbliżają się kolejni przeciwnicy.
Jedynie ciekawe, tutaj będą te same bronie, co były też w innych częściach. Na przykład do zamieniania w owce.
Roboty bojowe.
Jestem w schronie. Ratchet, czemu tu jest taki bałagan? Wszędzie porozrzucane broni i części. W zeszłym tygodniu powiedziałeś, że posprzątasz.
Ta, sorki.
A!
Jeden projekt mi się przedłużył.
Silniki kwantowe dla opornych?
Rzuć to gdziekolwiek. Wszystko mam opisane.
A cóż to? Zrób to sam. Czarne dziury i inne kataklizmy.
<laughs> To służy do celów edukacyjnych.
Dobrze jest poznać kolegę po fachu.
Ja tylko oglądam zdjęcia i wiesz, improwizuję.
Dobra, chyba wszyscy.
Dobra, Grim, jest czysto. Możesz otworzyć?
Ratchet, co tu do jasnej zoni właśnie wybuchło?
Przepraszam, Grim. Przygotuj moje narzędzia. Znalazłem na pustyni coś, do czego muszę zajrzeć.
Interesujące. Cóż to za fabryka?
Co? Zwykły warsztat. Mieszkam tu od małego. Chodź, nareperujemy cię.
O, wszystko dostępne cele osiągnięto.